Angielska wymowa zmienia wszystko. Nie myl czwartku z wtorkiem, nie mów kraść, gdy mówisz wciąż, nie mów śmietnik, gdy mówisz na przykład fasola. Nigdy nie ucz się angielskich słówek, jeśli nie jesteś pewny, pewna ich wymowy. Słówka zapamiętane z niewłaściwą wymową robią więcej problemów aniżeli pożytku. Lista kłopotliwych słówek wraz z ich wymową w nawiasach. Czwartek, Thursday. Wtorek, Tuesday. Jak widzisz, wymowa tych dwóch dni tygodnia jest absolutnie różna, zatem niech one ci się już nie mylą, bo kompletnie różnie brzmią. Zupa, soup, wymowa przez sy, a nie z. Sos, wymowa taka jak po polsku. Płacić, pay, wymowa przez e. Miesiąc maj, May, wymowa przez e. Sierpień, August, nie mówisz August. Jabłko, apple, nie mówisz apple. Mieszkać, żyć, live, przez y, nie mówisz live. Na żywo, live. Uwaga, słowo na żywo czytasz live, a mieszkać i żyć czytasz live. To mega ważne. Sufit, ceiling. Staraj się wyciszyć g na końcu i skończyć wymowę na n. Ceiling. Kolejka taka w sklepie. Queue. Q E U E się pisze, Q czyta. Recepta. Prescription. Poślizgnąć się, slip. Nie mówisz sleep, bo sleep to przecież spać. Uwaga, gdy widzisz w pisowni dwa e koło siebie, zawsze czytasz jako polskie i. Obierać, peel, tydzień, week, pszczoła, bee, zgodzić się, agree, wołowina, beef. Dwa e obok siebie zawsze czytasz jak i. Pasta, paste. Kupiłem, I bought. Nie mówisz boat, ponieważ wymowa boat to już łódka. Łódka, boat. Wciąż, still. Nie mówisz still, bo wymowa steal oznacza czasownik na przykład kraść. Kraść, steal. Fasola, bean. Nie mówisz bin, bo to kosz na śmieci, bin. Pamiętaj, wymowa to podstawa, tak jak wypowiesz, tak zostaniesz zrozumiany, zrozumiana. Poćwicz te słowa, to bardzo ważne. Kolejna lista już w drodze na moim kanale, DekoderAngielskiego. Dąż do tysięcy innych uczących się tutaj. Dziękuję i